Siemaneczko, siemaneczko drodzy widzowie, witam was serdecznie na kanale Zakręceni w Lewo, a to jest transferownia, czyli kto gdzie trafił na sezon 2025. Zaczynamy od drużyny z Landshut, ale zanim do niej przejdziemy, oczywiście w tym miejscu możecie zostawić łapkę w górę, subik też mile widziany. A teraz zapinamy pasy, odpalamy sprzęt i startujemy. Z ekipy Diabłów odchodzą Erik Bachuber, który postanowił zakończyć żużlową karierę, Antonio Lidbej, który w minionym sezonie pojechał w zaledwie 5 meczach, uzyskując średnią biegopunktową 1,667, to była piąta średnia w drużynie. Co z tego, Predator po sezonie również postanowił zakończyć żużlową karierę. Do tego przyczyniło się to zawieszenie za rzekomy doping. Na końcu został uniewinniony, ale sezon stracony, kasy, jak sam powiedział, bardzo dużo stracił i na ten moment zawiesza żużlową karierę na kołek. Nie pierwszy raz, a czy nie ostatni, to się przekonamy. I trzecim zawodnikiem, który opuszcza AC Landshut, jest Wiktor Palowara. On natomiast pojechał w 8 meczach ze średnią 1,441 i był szósty w ekipie. Jeśli chodzi o nazwiska, jakie dołączyły do naszych zachodnich sąsiadów na nowy sezon, to prezentują się następująco. Kevin Wolbert. Jeśli chodzi o Kevina, jest to bardzo doświadczony zawodnik, który większość swojej kariery spędził na torach drugoligowych. Tutaj zresztą odniósł największe swoje sukcesy. W sezonach 2017 do 2021 był bardzo solidnym zawodnikiem, a przede wszystkim równym. Wykręcał bardzo podobną średnią w okolicach 2300. Sezon 2022 spędził w Rzeszowie. To właśnie tam, zanim się zaczął, stracił bardzo dużo ze swojego sprzętu podczas pożaru, co koniec końców przełożyło się na sezon poniżej 2 punktów na bieg. Ostatnie dwa sezony to już znacznie mniej jazdy. W Rzeszowie 5 meczy, co prawda średnia 200, ale już ostatni w Gnieźnie 6 meczy, 22 biegi i tylko 26 punktów, co dało średnią 1,273. Tragedia, jeden z największych rozczarowań ligi. Czy teraz, wracając na swoje podwórko, będzie w stanie wrócić do wysokiej, stabilnej formy? Ruch ciekawy i można powiedzieć, że bez większej presji na zawodnika ze strony klubu. Tylko czy jemu jeszcze się chce? Następna postać to Charles Wright, były mistrz Wielkiej Brytanii z 2019 roku. W sezonie 2024 powrócił do ścigania po poważnej kontuzji, której doznał w półfinałowym meczu PGE Ekstraligi w barwach Sparty Wrocław. Zastępował wówczas kontuzjowanego Taja Woffindena, ale sam uległ wypadkowi, co zakończyło dla niego sezon wcześniej niż planowano. Po intensywnej rehabilitacji dołączył do drużyny Oxfordu w brytyjskiej lidze. Tak naprawdę nie wiemy, czego możemy się teraz spodziewać po 36-latku.
Kolejny transfer to Leon Flint. To młody brytyjski żużlowiec, ma obecnie 21 lat. Karierę w brytyjskim żużlu rozpoczął w 2018 roku w drużynie Birmingham Brummies. W kolejnych latach reprezentował kluby w różnych ligach brytyjskich, m.in. Wolverhampton Wolves i Berwick Bandits, a także występował w Polsce w barwach Rowu Rybnik. W 2021 roku dwa mecze, dwa biegi, ale punktów nie zdobył. W sezonach 2023 i 2024 był zawodnikiem Ekstraligi U24. Pierw w Ostrowie, średnia 1,396, a ostatnio w Częstochowie, średnia 1,640. W 2024 roku jeździł dla Glasgow Tigers oraz powrócił do Birmingham. Młody, perspektywiczny, ale jeszcze nie otrzaskany. Teraz przyjdzie mu się pościgać na lotnisku w Landshut. Mamy jeszcze młodego Duńczyka, Kevin Juhl Pedersen, obecnie 23 lata. Jest jednym z bardziej perspektywicznych zawodników młodego pokolenia w Danii. W sezonie 2024 reprezentował barwy Kolejarza Opole w drugiej lidze, gdzie pojechał w 9 meczach i zdobył w nich 53 punkty, co dało mu średnią 1,439 oraz występował w Ekstralidze U24 w drużynie GKM-u Grudziądz. Tutaj 8 meczy, 58 punktów i średnia 1,711. W poprzednich latach jeździł m.in. w Lokomotiv Daugavpils oraz w kilku klubach duńskich i szwedzkich. Pedersen odniósł wiele sukcesów w zawodach juniorskich. W 2022 roku zdobył srebrne medale w indywidualnych mistrzostwach Danii do lat 21 oraz w drużynowych mistrzostwach Europy juniorów. Był także finalistą indywidualnych mistrzostw świata juniorów, gdzie zajął 6. miejsce. W 2024 roku zdobył brązowy medal w drużynowych mistrzostwach Europy do 23 lat. Podsumowując, młody Duńczyk naprawdę ciekawie się rozwija i potrzebuje stałej jazdy. Czy klub z Landshut mu to zagwarantuje? Oby, warto mieć go na uwadze. No cóż, ekipa z Landshut wiadomo nie szukała gwiazd, bo po co, jak i tak nie mogą awansować. I to tyle, drodzy widzowie. To była szybka transferownia, co zmieniło się w drużynie AC Landshut. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić tą łapeczkę w górę, subik też mile widziany. No i cóż, to tyle, do następnej drużyny. Trzymajcie się, cześć!